Dzień dobry, dzisiaj zamiast spaceru jest ulewny deszcz, nawet trochę gradu było, na szczęście niewiele. A pada bardzo mocno, wreszcie. To żeby nie padał grad, mam nadzieję. A niestety tutaj trochę się obija gradu. Nie widać tego może. No niestety trochę pada gradu. Mam nadzieję, że nie będzie go dużo. Ale był bardzo potrzebny ten deszcz. Tylko żeby grad już nie padał. Niestety muszę przestać nagrywać, bo mi tutaj do domu zaczyna lecieć ta woda. I tak to wygląda. W Naruszewie taki deszcz ulewny. A w oddali już słyszę syreny, więc coś się pewnie niestety stało. To na tyle na dzisiaj. Do widzenia.